Dzień dobry moi drodzy, witam Was na moim kanale po bardzo długiej przerwie. Pewnie zastanawiacie się, czy jeszcze żyję i skąd ta przerwa się wzięła. A jako że właśnie dzisiaj, kiedy to nagrywam, czyli 17 lutego 2022 roku, czyli w moją trzecią rocznicę bycia na diecie keto, postanowiłem, że porozmawiamy sobie o tym, co myślę o ketozie po 3 latach i dlaczego właściwie przestałem nagrywać dla Was materiały wideo i co dalej ze mną i z ketozą i czy warto dalej mnie obserwować i śledzić, czy już nie warto. Podzielę się z Wami moją refleksją na ten temat i dajcie znać w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, co myślicie. Prawdopodobnie Wasz odbiór tego filmu zadecyduje o tym, czy będą kolejne, czy nie, więc Wasz głos się liczy. Zapraszam do komentowania i wyrażania Waszych opinii. Ok. Pierwsze pytanie, czy nadal jestem na keto? Jak mówiłem, dzisiaj mija trzecia rocznica. 3 lata temu tego dnia podjąłem decyzję o tym, że przechodzę na keto. To był poniedziałek albo niedziela, jeśli dobrze pamiętam. I do dziś tak, trzymam się zasad bycia na diecie ketogenicznej, czyli staram się jeść wysokotłuszczowo, średniobiałkowo, niskowęglowo na co dzień jak najbardziej. Oczywiście czasem zdarzy się skok w bok, ale na 3-letnim stażu w diecie keto nie robi to najmniejszego wrażenia na organizmie. Moja waga nadal trzyma się właściwie od 2 lat ponad. Moja waga stoi na poziomie 90 plus minus 2 kg. Czyli jeśli na przykład mam cięższy okres treningowy i więcej jem, to moja waga wzrasta tak o 1,5 kg, czyli ważę takie 91,5, 92. A kiedy wrzucam większą objętość treningową i trochę mniejszą kalorykę, no to moja waga spada tak do 88 kg, czyli takie plus minus 4 kg ciągle się waha w zależności od intensywności treningu i podaży kalorycznej. Czyli waga utrzymuje się niezależnie od tego, czy robię cheat day, cheat meal, czy nie robię, czy robię IF, czy nie robię, to moja waga stoi w miejscu, czyli mój organizm, tak to rozumiem, że na diecie keto po prostu wyzdrowiał, wyprostował się i już sobie żyje własnym, nieskrępowanym życiem i wychodzi mi to na dobre. Tak jak powiedziałem, dalej trzymam się założeń diety keto na co dzień, czyli na przykład robię intermittent fasting. Dzisiaj na przykład miałem 22-godzinny, jem śniadanie, na przykład chleb probody, który możecie zobaczyć często na moim Instagramie, z awokado, do tego jakąś właśnie jajecznicę, kiełbasę, ser, coś w tym stylu. Staram się ostatni posiłek jeść najpóźniej około godziny 15 lub 16, ale to tak maksymalnie, bo jak się najem na wieczór, to po prostu jest mi niedobrze i nie mogę spać. I moi drodzy, no Nadal, nadal trzymam się założeń diety keto. Nie znudziła mi się ta dieta, uważam, że jest nadal fajna, jest smaczna, jest prosta i no nie ma tu zbędnej filozofii. Mam co prawda jeden pomysł, którym się z Wami później podzielę i chciałbym, żebyście dali mi znać w komentarzach, co na ten temat sądzicie, ale jeszcze gwoli wyjaśnienia jednej kwestii. Dlaczego przestałem wrzucać regularnie materiały na temat diety ketogenicznej? Pewnie wielu z Was się zastanawia, zresztą wiele osób do mnie pisze. Dzisiaj właśnie pod wpływem jednej z takich wiadomości, gdzie pewien kolega tutaj do mnie napisał, że chciałby zobaczyć jeszcze więcej materiałów na kanale, tknęła mnie taka refleksja. Właściwie sam zacząłem się zastanawiać, dlaczego przestałem to robić i powiem Wam, że powód jest bardzo prosty. Powód jest taki, że ja nadal uważam, że dieta ketogeniczna jest banalnie prostą dietą. Trzeba się trzymać kilku prostych założeń, wytrzymać w tych założeniach tak co najmniej 6 miesięcy, wyleczyć swoje ciało, odcukrować się, wyprostować swoje sprawy hormonalne, zrzucić zbędne kilogramy i jesteście jak nowonarodzony człowiek. Ta dieta jest banalnie prosta i ja uważam, że wszystko, co mogłem Wam o tej diecie powiedzieć, zostało już powiedziane na tym kanale i ja nie chcę robić z Was idiotów, głupków i wrzucać, <coughs> przepraszam, i wrzucać tych samych filmów po kilka razy, tylko z inną ikonką i z innym tytułem, żeby robić clickbaity tak zwane i żeby żerować na waszej naiwności, że ja wam sprzedam jakąś nową wiedzę. Nie sprzedam wam już nowej wiedzy, bo wszystko, co o diecie keto mogłem powiedzieć, już wam powiedziałem. Jedyne co, zostały nam jakieś ciekawostki, analiza jakichś nowych badań, ale szczerze, ja nie mam na to czasu. Mam pracę, czasem często, gęsto pracuję do 18, 19, mam dwójkę dzieci, więc jak kończę pracę, zajmuję się tymi dziećmi. Rano też właściwie robię trening, zakupy i zajmuję się dziećmi, zanim pójdą do przedszkola, a jak są chore, no to i czasem częściej. Łączę to z pracą, w weekendy staram się nie siedzieć w domu przy komputerze, tylko gdzieś aktywnie spędzać czas i nie mam czasu już na nagrywanie, na, wiecie, żeby zrobić dobry, merytoryczny film, żeby was nie wprowadzić w błąd. Trzeba na to poświęcić dużo czasu. Trzeba sobie napisać w punktach, o czym chce się powiedzieć. Trzeba to zweryfikować, zanim się to komuś powie, bo jesteście bardzo czujni, jest zresztą bardzo dobrze. I nie chciałbym komuś powiedzieć czegoś, doradzić źle, czy powiedzieć czegoś po prostu, co mogłoby wpłynąć negatywnie na wasze zdrowie. Więc staram się weryfikować rzeczy, o których wam mówię. Jeżeli nie przeżyłem ich na sobie, no to wtedy je weryfikuję. I nie mam na to czasu. Jeśli chodzi o keto kuchnię, sprawa wygląda podobnie. Nagrywanie keto kuchni jest bardzo problematyczne z tego względu, że mam małą kuchnię i słabo doświetloną, więc mogę nagrywać tak naprawdę tylko za dnia, kiedy to światło słoneczne jest na tyle mocne, że doświetla mi światło moje kuchenne i wtedy na tym obrazie coś się da zobaczyć. Niestety nagrywanie pod wieczór, po zmroku jest straszne w mojej kuchni, bo to światło jest dość ciemne i I te filmy wychodzą tragicznie. Próbowałem coś zrobić kilka razy i usunąłem po prostu, bo nie dało się tego oglądać. A niestety, kiedy jest taka ładna pogoda jak teraz, to albo moje dzieci są w domu, jest hałas, <laughs> albo muszę pracować i nie mam kiedy czegoś takiego nagrać, więc ja wszystkich serdecznie zapraszam, którzy chcą zobaczyć, co jem na co dzień, jakie wrzucam rzeczy, przepisy. Zapraszam na mojego Instagrama @karma_keton i tam codziennie praktycznie na moich relacjach, na stories, czy jako posty wrzucam jakiś przepis, wrzucam pomysł na śniadanie, na jedzenie, na deser i na Instagramie jestem aktywny. Instagram, słuchajcie, jest o tyle fajny, że biorę telefon, robię cyk zdjęcie, robię udostępnij, robię OK i już możecie zobaczyć na przykład mój posiłek, tak? Nie muszę tego... Film na YouTube'a wymaga przemyślenia, rozpisania, przeanalizowania, zweryfikowania faktów, nagrania, często wielokrotnego nagrania, później zgrania z aparatu, pocięcia go, poskładania go, odszumienia go, obejrzenia wielokrotnie, żeby upewnić się, czy nie zrobiłem żadnej głupiej pomyłki, błędu i tak dalej. Następnie opisania go, przygotowania i wrzucenia. To zajmuje straszną ilość czasu. Często taki film, który oglądacie kilkuminutowy, zajmuje jakieś 3-4 godziny, żeby go w ogóle obrobić i przygotować. Ja naprawdę jestem na takim etapie mojego życia, że nie mam na to czasu. Mam nową pracę, która wymaga ode mnie dość dziwnych godzin pracy i zaangażowania. I kiedyś mogłem sobie pozwolić na kręcenie filmów często, teraz nie bardzo mogę sobie na to pozwolić, więc jeszcze raz mówię, zapraszam Was serdecznie na mój Instagram, jeżeli chcecie mnie dalej śledzić na bieżąco, to tam jest miejsce do tego. Jeśli chodzi o YouTube'a, nie usuwam tego kanału, bo wiem, że wiele osób <coughs> ciągle z niego korzysta. Ciągle przychodzą nowe osoby, które oglądają te stare filmy i czerpią z nich wiedzę i pomoc i dostaję od Was mnóstwo wiadomości z podziękowaniami za te filmy i to bardzo miłe. Nie wykluczam, że znowu kiedyś zacznę coś wrzucać, jeśli chodzi o tematykę keto. Na przykład mam kilka fajnych przepisów na celowniku, kilka fajnych pomysłów, ale to musi zaczekać do momentu, kiedy ja będę miał czas, żeby móc to robić. Jeszcze jedną rzecz chciałem Wam powiedzieć, jeśli chodzi o mój pomysł, ponieważ tak sobie pomyślałem, że ketoza wyleczyła mój organizm, odcukrowałem się, miałem insulinoodporność, byłem zacukrzony na maksa, byłem uzależniony od cukru, moje hormony były popsute, leptyna, grelina, moje odczuwanie głodu, poczucie sytości było totalnie rozwalone. I teraz już tak nie jest. Teraz zauważyłem, że będąc na keto, nawet kiedy zjem sobie pszenną bułkę, no bo czasami, <coughs> przepraszam, czasami moje dzieci nie dojedzą, bo moje dzieci jedzą wszystko normalnie, tylko po prostu w kontrolowanych ilościach, nie popełnią błędu swojego, gdzie jadłem w niekontrolowanych. I póki co moje dzieci są zdrowe, dobrze wyglądają, więc jedzą i warzywa, i owoce, i pieczywo, i trochę słodyczy, oczywiście w kontrolowanych, rozsądnych ilościach. Tak? Staram się trzymać takie jakby makro moich dzieci, żeby nie przeginały w żadną stronę.
I czasami to dziecko zostawi kawałek tej bułki z masłem, więc nie wyrzucę tego jedzenia, po prostu to zjem ja czy moja żona. I moja waga, moje samopoczucie absolutnie na tym nie cierpi. Czy nawet zjem sobie, nieraz mam ochotę, jak już wiele razy Wam mówiłem, jedyny cheat meal, do którego ciągnie mnie okropnie, to są chipsy. Ja wiem, że to jest niezdrowe, że ten olej jest niedobrej jakości, że one są przetworzone, ale kiedy już naprawdę chcę mieć cheat meal, to sięgam po chipsy i zjem nieraz całą paczkę tych chipsów i to nie ma żadnego wpływu na moje samopoczucie i na moją wagę. Więc im dłużej jesteście w keto, tym lepiej wasz organizm radzi sobie z tą dużą podażą węglowodanów, nawet kiedy na co dzień stosujecie takie podejście właśnie ketogeniczne, low carbowe do świata. I słuchajcie, wpadłem sobie na taki pomysł, bo przypomniało mi się, że kiedyś przecież lat temu kilka próbowałem zrzucić wagę, zbudować sylwetkę używając takiej konwencjonalnej diety, czyli low fat, high carb, high protein. I nie udawało mi się to, no bo byłem zacukrzony, insulinoodporność, hormony rozwalone, tak jak wspominałem, i nie udawało mi się schudnąć, ciągle byłem głodny, ciągle, ciągle nie mogłem się nasycić. I tak się zastanawiam, czy teraz, po 3 latach takiego detoksu organizmu, po 3 latach niejedzenia cukru, czy gdybym spróbował znowu takiej odwrócić na przykład na 3 miesiące dietę o 180 stopni, czyli z wysokiego tłuszczu, średniego białka, niskich węgli, przejść na dietę może nie 180 stopni węglową, ale wysoko białka, średnio węgli i mało tłuszczu. I jestem bardzo ciekaw, czy gdybym zastosował taką dietę high protein, mid carb, low fat, jakie byłyby moje wyniki, jak zmieniłoby się moje ciało, czy w ogóle odczułbym jakąś różnicę, jakby się zmieniło moje łaknienie, jakby się zmieniło moje samopoczucie i tak dalej, i tak dalej. Jestem tego ciekaw tylko i wyłącznie z tego względu, żeby sprawdzić, czy to, że wtedy mi się nie udało, było winą stanu mojego organizmu, czy było winą tego, że po prostu ten sposób żywienia jest nieefektywny. I kusi mnie zrobić coś takiego, zastanawiam się, czy od marca nie zrobić czegoś takiego, że zacznę jeść wysokobiałkowo, średniowęglowo i niskotłuszczowo, ponieważ nie można jeść wysokotłuszczowo i wysokowęglowo, bo wtedy dostarczamy dwa źródła paliwa do organizmu, jedno spalamy, drugie się odkłada w formie opony na brzuchu, no więc to nie jest sposób odżywiania, jaki chcę prowadzić, więc albo się odżywiacie wysokowęglowo, albo wysokotłuszczowo. Zawsze kiedy jedno jest wysoko, drugie musi być nisko. I zastanawiam się w formie czystego eksperymentu na 3 miesiące, na przykład marzec, kwiecień, maj, do czerwca, czy by nie spróbować wysokoproteinowego, średniowęglowego stylu żywienia z niskim tłuszczem tym razem i po 3 miesiącach zobaczyć sobie, jak to zadziałało. I oczywiście, jeżeli uznam, że nie zadziałało, to wrócić do diety keto. Kiedy już jestem zaadaptowany raz i byłem w niej 3 lata, to kolejna adaptacja zajęłaby mi prawdopodobnie tydzień lub dwa.
A jeżeli nie zadziała, to wrócić do keto, a jeżeli zadziała, to może trochę zweryfikować moje podejście na temat diety keto i przejść w jakiś model hybrydowy. Dlaczego się zacząłem nad tym zastanawiać? Bo ostatnio obejrzałem sobie, nie wiem czy kojarzycie, jest taki amerykański youtuber Thomas DeLauer i jest taki amerykański youtuber Greg Doucette, czy jakoś tak, który jest trenerem personalnym WBFF Pro i tak dalej. Greg Doucette słynie z tego, ma kanał, na którym krytykuje, ocenia, weryfikuje to, co inni youtuberzy fitnessowi wstawiają na YouTube'a. I ci dwaj panowie ostatnimi czasy mieli taką pogawędkę ze sobą właśnie na temat diety keto, bardzo merytoryczną. I właśnie też Greg Doucette wspomniał, że jeżeli ktoś nie chce być na keto, ale chce właśnie być syty i tracić tą wagę efektywnie, to właśnie ten wysokoproteinowy tryb żywienia jest bardzo dobry, bo wysoka podaż białka przy niskich tłuszczach sprawia, że właśnie ten metabolizm organizmu, że nasze ciało zużywa więcej energii, żeby zmetabolizować białko niż inne makroskładniki. Oczywiście to, co wiemy z keto, to nie jest do końca, nie pokrywa się z tym, ale jestem ciekaw, bo przy tym białku tam jest ta jakaś inna, ja się na tym nie znam oczywiście, więc tak mówię, co słyszałem, że ta jakaś termogeneza i ta synteza białkowa i tak dalej jakoś inaczej działa i może to wysokie białko, średnie węgle i niskie tłuszcze na 3 miesiące to będzie ciekawy pomysł i może wtedy nagrałbym Wam z tego jakiegoś, no może nie vloga, bo przez 3 miesiące codziennie nie będę nagrywał filmów, ale nagrałbym Wam jakąś relację, czy podjąłem taką decyzję, jak to działa, jak to wygląda, może jakąś relację chociażby raz w tygodniu, taki update i złożę Wam z tego później jeden film po 3 miesiącach na zasadzie, jak to się sprawdziło. Tego jeszcze nie wiem. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć taki eksperyment, takie porównanie takiego stylu typowo fitnessowego żywienia do tego typowo keto żywienia. Tak jak mówię jeszcze raz, nie znudziła mi się dieta keto, nie myślę o tym, żeby ją odstawić. Chciałbym tylko zweryfikować właśnie, czy to, że kiedyś moja bardzo ciężka praca poszła w piach, było winą stylu żywienia, czy było winą po prostu stanu mojego organizmu. Jestem ciekaw, jakie wyniki miałbym teraz, kiedy jestem już świadomym, że tak powiem, jestem świadomy swojego odżywiania, swojego ciała i tego, jak to wszystko działa wewnątrz. Więc taki pomysł za mną chodzi. Dajcie znać w komentarzach, czy ten pomysł realizować waszym zdaniem, czy to ma sens, czy nie ma, czy byście chcieli to zobaczyć. A tymczasem, moi drodzy, mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zostawcie je pod tym filmem. Może któregoś dnia zrobimy jakiś live, gdzie będę odpowiadał na te pytania. Więc zostawcie w komentarzu opinię, co sądzicie na temat tego eksperymentu 3-miesięcznego ze zmianą trochę stylu żywienia i dajcie znać, co byście jeszcze chcieli zobaczyć w moich filmach, czy jeszcze byście chcieli zobaczyć, czy zgadzacie się z tym, że nie ma sensu lać wody na młyn po prostu bez sensu. Dajcie mi znać i do usłyszenia kiedyś w kolejnym odcinku. Cześć!